Dzień dobry, babciu. Dzień dobry, dziadku.
Dzień dobry.
Hej babciu, hej dziadku, witamy was piosenką wesołą i skośną, i bardzo uśmiechniętą. W piosence 100 dźwięków, a każdy pięknie gra. Dla babci i dziadka dziś koncert na 102.
Nasza orkiestra zagrała po mistrzowsku. A wy?
Już pora rozpocząć wesołe przedstawienie, bo każdy chce dla was wystąpić na tej scenie. Każdy artysta ważną rolę ma. Dla babci i dziadka dziś koncert na 102.
Witamy serdecznie wszystkich miłych gości. Miło nam widzieć Was na naszej uroczystości. Minie krótka chwilka, o babci i dziadku opowiemy słów kilka.
Halo, babciu, to ja wnuczek. Zaraz babcię czegoś nauczę. Dowie się babcia czegoś od malca, pokażę babci, jak tańczyć walca.
Oj, wnusiu, ja walca tańczę doskonale, a dziadek do tanga miał zawsze talent.
Dniem i nocą, gdy śpią wnuki, przystępujemy do nauki.
Podstawiamy się do młynków.
Żeby na dancingach wywijać nawet swinga.
Wszyscy tej nocy tak tańcujesz z dziadkiem?
Czasem.
Czasem do kina zajrzymy przypadkiem, czasem ruszamy na karaoke do miasta, czasem na kawkę i kawałek ciasta.
Dziadek ma na to wszystko siłę, jest niesamowity, a nie mówiłem.
I dobry humor mu nigdy nie minie. Czasem udaje, że nie wie, jak mam na imię. Czasem żartuje, że zapomniał, gdzie są klucze. Na takich żartach zna się każdy wnuczek.
I każdy wnuczek wie doskonale, że dziadek do wielu rzeczy ma talent.
Nie wszystkie babcie lubią walczyki, nie wszystkie noszą stare kolczyki, nie wszystkie babcie mają wiele lat. Dla niejednej babci wesoły jest świat. Babcia, babcia, to starsza dziewczynka, co kiedyś miała usta jak malinka. Mamę i tatę dawno wychowała, za to w prezencie wnuki dostała, wnuki dostała, to właśnie my. Nie wszystkie babcie przyznacie sami, zatańczą disco razem z dziadkami. Ja chcę bardzo, bardzo wierzyć w to, że tak lat lat przynajmniej 100. Babcia, babcia, to starsza dziewczynka, co kiedyś miała usta jak malinka. Mamę i tatę dawno wychowała, za to w prezencie wnuki dostała, wnuki dostała, to właśnie my.
Łowi ryby w jeziorze lub rzece, łapie, gdy z roweru na ziemię lecę. Umie naprawić to, co się psuje, i na mnie czasu nigdy mu nie brakuje.
Kto to taki, kto to taki, co słów tysiąc ma? Kto to taki, kto to taki, kto historię świata zna? Kto to taki, kto to taki, z kim pierogi mogę pleść? To pytanie, moi mili, niepotrzebne Dzisiaj jest. To babcia i dziadek, i to nie jest przypadek, że w serduszku chowam dla nich miejsca tyle, jak stąd do gwiazd. To babcia i dziadek, i to nie jest przypadek, że dziś powiem po raz setny: kocham was. Kto to taki, kto to taki, kto ma zawsze dla mnie czas? Kto to taki, kto to taki, kto zabawą zajmie nas? Kto to taki, kto to taki, kto warkocze umie pleść? To pytanie mojej mili niepotrzebne dzisiaj jest. To babcia i dziadek, i to nie jest przypadek, że w serduszku chowam dla nich miejsca tyle, jak stąd do gwiazd. To babcia i dziadek, i to nie jest przypadek, że dziś powiem po raz setny: kocham was. To babcia i dziadek, i to nie jest przypadek, że w serduszku chowam dla nich miejsca tyle, jak stąd do gwiazd. To babcia i dziadek, i to nie jest przypadek, że dziś powiem po raz setny: kocham was.
Jak to się stało, że Babcia i dziadek wchodzą w park. Przez przypadek dacie wiarę, babcia upuściła przypadkiem notatki, dziadek pozbierał, przypadkiem kupił kwiatki, przypadkiem do babci dzwonił, babcia przypadkiem odbierała, przypadkiem się zaręczyli i tak przypadkiem rodzina powstała.
Taki przypadek może mieć tylko babcia i dziadek.
Babcia jest kucharką, która robi pyszności i zawsze dla nas ma dużo miłości.
Zna się na modzie, wie wszystko o urodzie. Nosi modne kapelusze, chodzi do fryzjera, babcia zawsze elegancko się ubiera.
Dziadek majster, co wszystko umie naprawić, najlepszy kolega, który się ze mną bawi.
Umie żartować, robić psoty babci, pozwala mi w domu chodzić bez kapci.
Chodzi ze mną na drzewa, piosenki różne śpiewa, gra w piłkę, łowi ryby, zabiera mnie do lasu na spacer i grzyby.
Babciu i dziadku, dobrze to wiecie, że kochamy was najbardziej na świecie. Z wami nie jest straszny świat.
Życie w zdrowiu na 100 lat!
Tańczymy. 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 Niech tańczą.
Babcia ma święto, to babci dzień, a ja pamiętam o tym. Kwiatki jej dam, buzi jej dam, słonko zaświeci złote. Babcia moja, la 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 la, babcia moja święto ma. Babcia moja, la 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 la, babcia moja święto ma. Babcia ma święto, to babci dzień, obrazek jej namaluj. Weź się znów, nie starą dłoń, serdecznie ją ucałuj. Babcia moja, la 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 la. Babcia moja święto ma. Babcia moja, la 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 la. Babcia moja święto ma. Babcia ma święto, to babci dzień. Śmiejmy się więc wesoło. A babcia choć ma wesoło rok, potańczy z nami w koło. Babcia moja, la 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 la. Babcia moja święto ma. Babcia moja, la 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 la. Babcia moja święto ma.